W pierwszym poniedziałkowym spotkaniu drugiej kolejki jesiennego sezonu Obornickiej Ligi Mistrzów Redbox Straż Pożarna rozbiła Dudę Instalacje aż dziesięć do trzech. Dominację strażaków widać było już od pierwszego gwizdka. Po bramkach zdobytych w przewadze i wykorzystanym rzucie karnym zespół Damiana Przymusińskiego do przerwy prowadził trzy do jednego. Po zmianie stron ekipa Dudy postawiła wszystko na jedną kartę i zaczęła śmielej atakować. Taka taktyka nie przyniosła jednak wymiernych korzyści, a wręcz przeciwnie, to strażacy zdobywali kolejne bramki i to hurtowo. Warto podkreślić skompletowanie hat-tricka przez Marcina Filodę oraz znakomite trafienie w samo okienko Bartosza Wilińskiego. W drugim meczu genialnie zaprezentował się odmłodzony zespół Bus for You, który przez wielu skazywany był z góry na klęskę. Ryczywolsko-obornicki kolektyw zaskoczył Orlik Team Rogoźno nie tylko walecznością, ale także umiejętnościami. Wspaniały tego dnia był Kacper Sadowski, który kreował grę swojego zespołu, a przy tym imponował skutecznością. Orlik ambitnie gonił wynik, szczególnie w drugiej połowie. Pewny siebie Bus nie dał się jednak zatrzymać i po bardzo dobrym widowisku pokonał Rogoźnian sześć do trzech, zmywając tym samym skazę po walkowerze z pierwszej kolejki. Po drugim tygodniu rozgrywek na czele tabeli plasuje się Pomax, zaś najsłabiej wypadają drużyny Orlik Team Rogoźno oraz Duda Instalacje.